Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.
Na wieki wieków. Amen.
Witam serdecznie wszystkich pielgrzymów w kolejnym dniu naszego mieszanego pielgrzymowania na Jasną Górę. Wiemy, że nie idziemy pieszo, tak jak tradycyjnie przez te wszystkie dotychczasowe lata, ale uczestniczymy w pielgrzymowaniu zgodnie z planem, który mamy dostępny na stronie internetowej naszej pielgrzymki, na stronach Gościa Niedzielnego, Niedzieli, Radia Anioł Beskidów naszej diecezji. Bardzo dziękuję właścicielom tych stron za udostępnienie naszego planu. Mówimy, moi drodzy, w tych naszych konferencjach o Eucharystii jako wielkiej tajemnicy wiary. Dzisiaj chciałbym o Eucharystii porozmawiać z panem Mateuszem Mikołajczykiem, magistrem
Sztuki muzycznej.
Sztuki muzycznej, specjalność
Tak, specjalności muzyki kościelnej.
muzyka kościelna. No, my tak powiemy jako ksiądz tam od ołtarza, patrząc na górę, porozmawiać z panem organistą. Panie Mateuszu, nasz ksiądz rektor Edward Staniek, kiedy byliśmy w seminarium, mówił, że z organistą trzeba dobrze żyć, jako ksiądz trzeba dobrze żyć, ponieważ organista wie najwięcej, bo patrzy z góry na księdza. Czy tak rzeczywiście jest?
To, czy najwięcej wie, to nie jestem akurat tego pewien, natomiast na pewno ma pewien swój taki sposób patrzenia na całość, tak właśnie od strony muzycznej, od strony udziału. Na pewno tak, jest to inny taki pogląd.
No, organista wraz z księdzem, a później z całym zebranym ludem tworzy liturgię i jest za tę liturgię ze strony śpiewu odpowiedzialny, bardzo odpowiedzialny. Na czym ta odpowiedzialność polega?
Tutaj można by było sięgnąć nawet dużo, dużo głębiej, bo muzyka jest nieodzowną częścią liturgii, jest jakby współprowadzącą, co prawda całkowicie podwładną liturgii, natomiast fakt faktem jest to, że na celu muzyki kościelnej jest uświęcenie wiernych. Także <laughs> no właśnie, zaczynam się ciąć teraz.
Uświęcenie wiernych.
Uświęcenie wiernych, tak.
Liturgia ma na zadanie uświęcić wiernych. Sakramenty zostawił nam Pan Jezus po to, żeby uświęcać nas. A muzyka i śpiew są tymi narzędziami w liturgii, w sakramentach świętych, w oprawie sakramentów świętych, tymi narzędziami, którymi Pan Bóg się również posługuje, żeby nas ubogacić, ale też my ze swej strony przez śpiew, przez muzykę, no, chwalimy Pana Boga.
Tak.
I tak bym chciał zapytać, co Pan jako organista mógłby powiedzieć ludziom uczestniczącym w Eucharystii, chciałby powiedzieć ludziom uczestniczącym w Eucharystii, jak mają właśnie przez śpiew tę chwałę Pana Boga głosić? Jakie byłoby marzenie organisty pod tym względem?
<laughs> To jest trudne pytanie i bardzo szerokie. Choćby z tego punktu, że sama muzyka w liturgii często przez wiernych jest troszkę tak uważana jako taka szafa grająca troszeczkę. Niestety to jest takie nieszczęśliwe już myślenie. Tak jak ksiądz wspomniał, muzyka kościelna, muzyka liturgiczna, <clears throat> tak jak i pieśni, są uzupełnieniem liturgii. One nieustannie ze sobą konwersują, nieustannie się uzupełniają. Tak jak i wspomniałem, że muzyka kościelna nie jest taką szafą grającą. Wynika to przede wszystkim z tego, że same pieśni, sama koncepcja tego, jak ma wyglądać śpiew podczas konkretnego nabożeństwa, jest właśnie ustalana do liturgii, do aktualnego wspomnienia święta, uroczystości, kolejno do czytań, do Ewangelii, do Słowa Bożego przede wszystkim.
No i już na samym końcu wiadomo, do czynności, które są w trakcie liturgii sprawowane.
Czyli organista dobiera pieśni stosowne do tego, co się ma za chwileczkę dziać przy ołtarzu. Dobiera pieśni i co? I fajnie jest, jak sobie gra, śpiewa, a ludzie milczą, tak?
Oczywiście, że nie. No, <laughs> najpiękniej by było tak, żeby organista zagrał tylko wstęp, a ludzie ochoczo sami ruszyli do śpiewu. Niestety no, nie wygląda to tak. Robi się kilka takich zabiegów faktycznie już od strony muzycznej, żeby do tego śpiewu zachęcić, żeby on był tak jakby bardziej z własnej woli, nieprzymuszony, żeby to bardziej było po prostu z wnętrza człowieka, z serca jakoś tak, żeby on chciał sam z siebie uczestniczyć w tym czynnie przede wszystkim, bo to o ten czynny udział nam chodzi.
Czyli Eucharystia jest wielką tajemnicą wiary i my te tajemnice wiary poznajemy, pogłębiamy również przez śpiew, no bo śpiewając, powtarzając te słowa tekstu pieśni, nie jakieś tam piosenki, tylko pieśni, prawda?
Tak, tak.
My pogłębiamy wiedzę, mądrość na temat Eucharystii, na temat tajemnic naszej wiary. Mówił pan, panie organista, o czynnym udziale wiernych w śpiewie liturgicznym i coś do tego jeszcze dodamy?
Tak, tak. Ja myślę, że jednak ten czynny udział wiernych tutaj podczas śpiewu, podczas liturgii nadaje sens właściwie naszej pracy tutaj, naszemu powołaniu też, no bo przecież jeżeli ludzie uczestniczą czynnie, śpiewają radośnie, to widać po prostu efekty pracy, cel tej pracy, widać to uświęcenie wiernych i to daje naprawdę taką satysfakcję z tego wszystkiego, taką radość, taką naprawdę realizację siebie w tym zawodzie, jeśli to mogę tak nazwać. Tak, tak.
Organisty, prawda? O zawodzie organisty, ale też dla księdza przy ołtarzu jest to też ogromna radość, kiedy wychodzi do mszy świętej i słyszy, jak ludzie śpiewają, jak ludzie odpowiadają, dialogują przez śpiew z organistą. Tak samo tę mszę świętą księdzu się o wiele bardziej, powiedzmy, lepiej odprawia, pobożniej odprawia i ta Eucharystia jest taką ogromną radością serca, jak się okazuje, nie tylko księdza, ale również i organisty.
Tak, właśnie. To jest tak, że organista nie jest po to, żeby grać, on jest tylko po to tutaj, żeby napełnić ludzi, napełnić świątynię śpiewem. To jest jego zadanie tutaj. Owszem, są inne środki, jest literatura organowa, którą też można wykorzystać, ale przede wszystkim o ten śpiew tutaj chodzi.
A jeszcze takie pytanie, taki problem, który wiem, że się pojawia i organiści mają z tym ogromny, ogromny nieraz mankament, problem. Przychodzi ktoś, powiedzmy, ma za miesiąc ślub i przychodzi do organisty i mówi tak: panie organista, bo ja żem wczoraj był na filmie w kinie i tam była taka piękna muzyka, a przedwczoraj żem oglądała z dziećmi film gdzieś tam, no i w tym filmie też była taka piękna piosenka, w tej bajce taka piękna piosenka i teraz my chcemy, żeby to pan na naszym ślubie zagrał, zaśpiewał, my tego żądamy. I co teraz organista ma zrobić? I co pan robi?
Tak, no jest to problem znany, nie ma co ukrywać. Oczywiście większość organistów tutaj zasłania się troszeczkę przepisami liturgicznymi, bo to tak najprościej jednak się zasłonić. Mnie natomiast wydaje się, że problem tkwi dużo, dużo głębiej. Że jednak sam ślub, sama uroczystość jest już dodatkiem do wesela. Takie jest moje spostrzeżenie na tą sprawę. Jest tutaj wielki przepych, albo fotografowie, albo tam jakieś inne zespoły, bo to wszystko pięknie, żeby to była ta chwila taka. A mi się wydaje, że jednak zatraca się jednak to, po co ci ludzie tutaj przyszli, jednak po tą prośbę, po to błogosławieństwo, po tą pomoc na tą dalszą drogę. I no właśnie, tak właśnie jak wracam z powrotem, że jednak to się zatraca.
W tym jest taka pustka, prawda? Taka pustka, kiedy człowiek próbuje wielowiekową tradycję liturgii ubogacać jakimiś tam swoimi wymysłami. Dobrze, trwamy dalej w tym naszym pielgrzymowaniu. Kolejny dzień, wiemy, że pielgrzymka trwa 6 dni. Idziemy na Jasną Górę między 6 a 11 sierpnia. Bardzo serdecznie zapraszam 11 sierpnia już tam na Jasnej Górze, wpierw o godzinie 12 na drogę krzyżową. Spotykamy się na Wałach Jasnogórskich, tam rozpoczniemy drogę krzyżową, a potem o godzinie 13:30 będziemy sprawować na zakończenie tej naszej mieszanej pielgrzymki mszę świętą przed obrazem Matki Bożej. Rozmawiałem dzisiaj z panem organistą, z Mateuszem Mikołajczykiem, z organistą z Bielska Białej, z parafii w Kamienicy, z parafii świętej Małgorzaty, Dziewicy Męczennicy. Bóg zapłać za to spotkanie.
Ja również dziękuję serdecznie.
Oczywiście życzymy i tu naszemu organiście i wszystkim organistom życzymy przede wszystkim śpiewu ludzi, żeby ludzie nie tylko chcieli słuchać, ale chcieli się również angażować w śpiew, I razem z organistą chwalili Pana Boga i pogłębiali właśnie śpiewając, wpatrując się w te słowa nieraz wyświetlone na tablicy, wpatrując się w te słowa, myśląc nad tymi śpiewanymi słowami, pogłębiali tajemnicę Eucharystii i pogłębiali tajemnicę swojej wiary. Bo w słowach pieśni, liturgicznych pieśni jest cały dogmat naszej wiary, jest całe nasze credo, które wyśpiewujemy na chwałę Pana Boga i ku naszemu pożytkowi. Bóg zapłać, niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.
Na wieki wieków. Amen.